Dziś w wodzie znów głowę zbyt ciężką zanurzam, nierówny rytm w uszach rozbrzmiewa. Dziś słów zbieram wersy obrzmiałe jak snopki na polu wyrosłe po żniwach. O chłodzie chcę mówić, on na wskroś przenika kobietę samotną puch marny. O krzyku, co z klatki jak ptak się wyrywa, uznanym za akt niemoralny. To dobrze, że rąbnął z niebieskich przestworzy grom matek i córek, grom krwisty. To dobrze, że stosy łgarstw z mocą rozpalił, jak feniks z popiołów w kraj mglisty.
Bo moje jest gniazdo z przymusu uwite, mój szpon włókna ciszy przeorał. Bo moje są słowa palące i pieśni, tak własne jak ciało i wola. Bo moje są słowa palące i pieśni, tak własne jak ciało i wola.